Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku To było grane Console Edition i dzisiaj mam dla Was grę Tenchu Wrath of Heaven na PlayStation dwa. Z serią Tenchu łączą mnie bardzo miłe wspomnienia, ponieważ ja co prawda nie miałem PlayStation jeden, a to jest, już od razu wspomnę, to jest trzecia część Tenchu, dwie pierwsze gry, czyli Tenchu i Tenchu dwa Silent Assassin, wyszły na PlayStation jeden i ponieważ nie miałem wtedy własnej konsoli, miał ją mój kolega Arek, z którym robiliśmy rap. W tamtym czasie nagrywaliśmy rap. On był wielkim fanem PlayStation i miał sporo tych gier i między innymi miał Tenchu i on był ogólnie zafascynowany tą grą i mnóstwo czasu spędziliśmy grając w Tenchu, chociaż był to czas, który, z którego te rozgrywki są mocno dla mnie, nie, po prostu ich nie pamiętam za dużo, za, za bardzo, ponieważ to były... Mm, <laughs> To były czasy, kiedy nasze granie było suto, nawet nie zakrapiane alkoholem, ale suto zadymione dymem przeróżnym, siwym i ogólnie takim różnym fajnym. I nie za wiele w ogóle pamiętam z tych Tenchu. Natomiast Arek był takim gościem, który tak fascynował się tą całą grą, tą, że to jest taka właśnie yy, skradanka, że są ninja i w ogóle, i że on tak to strasznie się tym... Yy, strasznie to przeżywał, że jakby to on mi to sprzedawał, tą całą swoją fascynację tą grą i faktycznie bardzo miło wspominam Tenchu i graliśmy w obydwie, nie mogę powiedzieć, że przeszliśmy razem, bo to wiadomo, nie, nie siedziałem u niego cały czas, a y, często kiedy przesiadywaliśmy, właśnie był odpalany Tenchu, próbowaliśmy przejść kolejne plansze, y, tak żeby nikt nas nie zauważył, co oczywiście było dosyć trudne, bo zmysły nie działały prawidłowo i w ogóle <laughs> szkoda gadać, dziwne rzeczy się tam wtedy działy, w ogóle bardzo dziwne i <laughs> było, było na pewno bardzo śmiesznie. Natomiast po zagraniu w te dwie pierwsze części Tenchu, Arka, on mi strasznie tak sprzedał tą grę i gdy mm, miałem swoją PlayStation dwa, dowiedziałem się, że, wy, że są dwie właściwie gry, czy też dwie części Tenchu później, bo ta druga, czwarta część Fatal Shadow pojawiła się później, ale Wrath of Heaven, gdy dowiedziałem się, że jest właśnie takowa gra, ona wyszła w dwa tysiące trzecim roku, ile dobrze pamiętam, Wrath of Heaven, postanowiłem ją ym, nabyć i spróbować. I muszę przyznać, że na początku grając na PlayStation było całkiem ok, grało mi się całkiem w porządku, nie mogę powiedzieć, że jakoś y, byłem negatywnie nastawiony. Sterowanie było wtedy, z tego co pamiętam, było drewniane, ale składałem to na karb tego, że po prostu nie byłem za bardzo obyty z padem, bo to była jedna z takich pierwszych gier, które odpaliłem na PlayStation dwa i e, no mogłem, mogłem, grało mi się ogólnie w to spoko, tylko że no to sterowanie było takie se.
I ogólnie przeszedłem tą grę, no i odłożyłem ją na półkę. I teraz, gdy właściwie w, w tym momencie, gdy oglądacie ten film, parę dni wcześniej, parę tygodni wcześniej postanowiłem jeszcze raz sięgnąć po Wrath of Heaven i zrobić dla Was właśnie tą recenzję. I byłem ogólnie bardzo mega pozytywnie nastawiony na, na Tenchu, bo no pamiętałem, że ta gra była w ogóle z tych dwóch pierwszych części, to była tak fantastyczna yy, i ta Wrath of Heaven też mi się dobrze grało. No i niestety, słuchajcie, klops. Okazało się, że Tenchu Wrath of Heaven okazał się niegrywalnym, po prostu nie, dla mnie niestrawnym i niegrywalnym dziadem, którego nie mogłem po prostu, aż musiałem się zmuszać, żeby w to grać. I co ciekawe, myślałem, że e, może zestarzała się cała ta mechanika, może zestarzało się w ogóle sama gra Tenchu, ale odpaliłem sobie tą czwartą część Fatal Shadows i tam grało mi się całkiem nieźle, więc wina leży we Wrath of Heaven. E, Chciałbym wam powiedzieć coś o fabule, ale fabuła jest po części powiązana z dwoma pierwszymi częściami Tenchu, które znam mocno wyrywkowo. Wiem, że tutaj głównymi bohater- głównych bohaterów mamy trzech, mamy Rikimaru i mamy Ayame. I w zależności od tego, którego bohatera wybierzecie, historia toczy się troszkę inaczej, chociaż dzieje się w tych samych mniej więcej lokacjach. I mamy jeszcze trzeciego bohatera, który się odblokowuje po skończeniu gry tymi dwoma postaciami podstawowymi, czyli Ayame i Rikimaru. Niestety nie jestem w stanie powiedzieć, kim jest ta trzecia postać, bo nie odblokowałem, bo już mi po prostu zabrakło nerwów, żeby grać dalej w Wrath of Heaven. E, przeszedłem całą kampanię Rikimaru i chyba jedną planszę Ayame, żeby zobaczyć, jaka jest różnica, i dalej już po prostu mi się nie chciało. Sama fabuła troszkę nawiązuje do części, tak jak powiedziałem, do części pierwszej, bo tam ten Rikimaru, to się dzieje chyba rok po części drugiej, ten Rikimaru uciekł z jakiejś tam jaskini, tam w części drugiej podobno niby zginął, on to znowu przeżył. I tutaj pojawia się dużo postaci, przynajmniej z tych cutscenek w grze wynika, że pojawiło się, pojawia się dużo postaci, które były w części pierwszej i w części drugiej. Ponieważ te dwie pierwsze części są mi mocno nieznane, znaczy tak jak mówię, grałem w nie wyrywkowo i w stanie w ogóle całkowitego, całkowitej euforii nie za bardzo pamiętam, które postacie były które. I tutaj jest mnóstwo nawiązań, pojawiają się te postacie z dwóch pierwszych części, niestety ich motywacja i w jaki sposób oni znowu żyją i tego ciężko mi powiedzieć. Natomiast zamiast skupiając się na tej fabule, która, tak jak mówię, no jest ciągłością tych dwóch części pierwszych i to jest w ogóle zły pomysł, żeby zaczynać grę od Wrath of Heaven. Trzeba było jeszcze zagrać w te Tenchu na PlayStation, żeby mieć tą ciągłość. Chciałbym wam opowiedzieć o... Jezu, to, przepraszam za to wiercenie, ale to będzie trwało chyba ze trzy miesiące. Musicie się przyzwyczaić, że niestety e, niektóre moje vlogi będą miały w tle właśnie takie wiercenie w ścianach. Wybaczcie, no niestety nie moja, nie, siła wyższa, tak? Remontują na dole sklep, tam będzie coś innego i burzą ściany, cuda. Także musicie się przyzwyczaić, że no niestety przez pewien czas tak będzie. Natomiast zamiast skupiać się na tej fabule, która, tak jak mówię, no jeżeli nie grałeś dwie pierwsze części, to i tak ci nic nie powie, skupię się na całej mechanice, bo gra jest ogólnie, gra jest mm, fajnie pomyślana, bo to jest w ogóle Capcom wpadł na y, całkiem taki pomysł mm, bardzo świeży, znaczy świeży, może nie świeży, ale pasujący do siebie, bo mamy ninja, mamy ninja, które działają w feudalnej Japonii, no więc siłą rzeczy, jeżeli graliście w jakieś gry o ninjach, nawet na Commodore, nie wiem, tam Shinobi, Last Ninja, Strider i inne tego typu gry, no to to były zazwyczaj zręcznościówki, ale tutaj zazwyczaj ci, te, te ninja, ci, ci zabójcy działali po cichu. Oni, to nie było tak, że oni biegli sobie w prawo i wyrzynali wszystkich, tylko działali po cichu i właśnie starano się odwzorować ten model działania tych zabójców ninja właśnie w, w Wrath of Heaven, tak jak prawdopodobnie faktycznie oni działali. Faktem też jest, że oni nie byli cały, cali poubierani na czarno, tak jak spopularyzowały to różne filmy z gatunku kopanego w latach dziewięćdziesiątych. Tutaj jest to bardziej też fajnie, no faktycznie ma na twarzy maskę, ale to nie jest, że ma, jest cały na czarno, także to jest też spoko i wydaje mi się, że w jakiś sposób tam to z prawdami historycznymi chociażby troszkę jest za pan brat. Natomiast no, zrobiono z tego skradankę, czyli mamy możliwość yy, po cichu załatwiania przeciwników, tak? Tam fajne zostało zrobione to, że w każdej postaci możemy dać przed misją mnóstwo różnych przedmiotów. Absolutnie różnych, na przykład kolorowy ryż, który możemy rzucić i który, którym zaznaczamy drogę, gdzie byliśmy. No, tam jest ogólnie bardzo fajnie pomyślane to i tych broni i, i defensywnych, i ofensywnych jest bardzo dużo i one są naprawdę ciekawie pomyślane. I pierwszą misję, gdy odpalasz w Wrath of Heaven, która dzieje się w takiej wiosce, gdzie musimy zgładzić jakiegoś takiego kupca, czy takiego grubasa, ona ogólnie pokazuje, że ta gra będzie dobra, że będzie całkiem spoko. I ta pierwsza misja jest jeszcze okej, muszę przyznać. Tam jest fajne, pamiętam, że jak grałem pierwszy raz na PlayStation dwa, byłem zachwycony tymi cutscenkami w czasie rzeczywistym, gdzie no, ta mimika tych postaci to wyglądało w ogóle fantastycznie jak na tamte czasy i mocno mnie to jarało, od razu powiem, mocno mnie to jarało. Natomiast y, sama gra, no to tak jak mówię, no skradamy się, zabijamy po cichu. Tutaj jest mnóstwo tych pomysłów, mm, troszkę takich, można powiedzieć, świeżych, bo na przykład Metal, Metal Gear Solid też jest skradanką, tylko tam jest y, nakierowane raczej na broń palną. Tutaj mamy tą raczej broń białą, tak, czyli wymagane jest podejście blisko do przeciwnika i e, zabicie go mieczem, no to co jest tam kwitowane całymi takimi fajnymi animacjami, jak oni tam, ten Rikimaru ich tam ciacha, obcina im głowy, to też jest właściwie pozytywne, że gra nie stroni od jakiejś e, od jakichś takich krwawych akcji, że tam wiecie, to jest trochę jak w tych właśnie filmach o samurajach z lat dziewięćdziesiątych i wcześniej. Kto się nie wychował, to tutaj taki mały, mała dygresja, to były takie filmy, gdzie cichali mieczem i krew tak tryskała jak fontanna, tak taki <laughs> Polecam sobie, to pewnie na YouTubie gdzieś jest. I często właśnie w tych filmach z Hongkongu, w filmach japońskich, jeżeli były filmy o samurajach, to było cięcie mieczem i taka fontanna. <laughs> I tutaj właśnie to jest w pewien sposób zachowane, te, te fontanny tej krwi. Wygląda dosyć komicznie, ale w latach dziewięćdziesiątych jakoś tym się strasznie <laughs> jarałem i było pozytywne bardzo. Natomiast wracając do Tenchu, potem im dalej w kolejne misje, tym jest gorzej. Przeszkadza mi niesamowicie źle zrealizowane sterowanie, które jest jakieś takie toporne, siermiężne. W ogóle się nie mogłem do końca gry, nie mogłem się do tego sterowania przyzwyczaić. Jest nawet chodzenie jest jakieś dziwne, bo e, na przykład chodząc postacią, kiedy e, naciśniesz lewą gałkę w lewo, to ona robi ten strafing, tak? Czyli krok w lewo. Trochę to przeszkadza, bo e, powoduje to, że jakby postać się zatrzymuje i zaczyna strafować tak powoli. To jest trochę, trochę to jest mylące i właściwie kierunek postaci, gdzie chcemy iść, oznaczamy prawą gałką, która odpowiada też za kamerę, czyli tam, gdzie kamera patrzy, tam postać idzie. Ciężko mi to wyjaśnić, to jest trochę tak, że jakbyście sami zagrali, to byście zrozumieli, o co chodzi. Natomiast yy, jakieś to sterowanie, coś z tym sterowaniem jest nie tak i ono właściwie przez całą grę o, do samego końca strasznie mi przeszkadzało i nie mogłem przyzwyczaić. Owszem, pomysłów tutaj w Tenchu autorzy mieli parę, tak jak no już wspomniałem wcześniej, fajnych, między innymi jest ta linka z taką łapką, gdzie możemy wchodzić na dachy, to też jest fajnie pomyślane. No i sama, sama, sama ta rozgrywka ogólnie, jeżeli gdyby nie to sterowanie, ona była naprawdę spoko i myślę, że nie wiem, dlaczego w ogóle Tenchu się teraz już nie pojawia na żadnych konsolach. On chyba ostatnia część się pojawiła na Xbox trzysta sześćdziesiąt, o ile dobrze pamiętam, i potem już to jakoś umarło. Tenchu Z chyba się to nazywało, o ile dobrze pamiętam. A myślę, że jest to gra na tyle dobra, że można było ją fajnie odświeżyć, chociaż obawiam się, że twórcy, gdyby wzięli się za odświeżanie takiej gry, to by poszli po prostu ponownie w sandbox, a Tenchu jest grą od początku, odkąd pamiętam, nie wiem, tej Tenchu Z nie, Z nie grałem, także tutaj nie chcę się o niej wypowiadać, ale te cztery części są na dosyć niewielkich mapach. To jest taki mini sandbox, można powiedzieć, mini sandbox, to nie sandbox, bo tam nie za wiele możesz robić, tylko, ale masz taką dosyć niewielką mapę, po której możesz poruszać się dowolnie. No i tam można powiedzieć, że to nie jest taka gra liniowa, tak, że nie prowadzi cię jedna droga, tylko możesz sobie sam obrać sposób, w jaki chcesz dostać się do celu. I to jest ogólnie dobre i obawiam się, że gdyby ktoś chciał teraz zrobić remaster, czy też nową część Tenchu na PlayStation cztery, to mogłoby coś takiego, żeby bardzo się pokusili, żeby zrobić sandboxa w stylu na przykład Phantom Paina, co nie do końca wydaje mi się było fajne.
Trochę też ciężko było tu ograć, na przykład, że postać się szybko przemieszcza pomiędzy poszczególnymi lokacjami na dużej mapie. Dlatego Tenchu jest taką grą, a, taką grą mocno, mm, mocno taką zamkniętą, że tak powiem. Myślę, że to jest też dobre słowo. Zamkniętą. Ona jest tam taka, wiecie, w niewielkich się dzieje to lokacjach, ale e, na tyle jest tam, powiedzmy, one są obszerne, że ta, że ta walka nie nudzi. Natomiast to, co mi się w Tenchu nie podobało i przyznam szczerze, że nie pamiętam z dwóch pierwszych części Tenchu, czy to się pojawiało, ale tutaj jest dużo elementów em, takich em, jakichś duchów, jakichś demonów. Nie do końca mi się to podobało. Wola, wolałem właściwie, żeby to była sama walka z tymi, z tymi jakimiś samurajami, czy tam z, z ludźmi, natomiast wprowadzenie tych elementów em, takich nadludzkich, że tak powiem, nie do końca w mojej opinii to wypadło dobrze e, grze. Można było to bardziej stonować, a tutaj jest tego dosyć dużo i też to tak trochę zabija w mojej opinii troszkę klimat. No ale oczywiście tutaj pod tym kątem to już co, co kto woli. Z tego co widzę, gra oferuje aż dwadzieścia sześć misji. Tak jak powiedziałem, mamy dwie postacie do wyboru na samym początku, no i potem mamy jeszcze trzecią. Fajne jest to zrobione, że każda z tych postaci ma troszkę inne umiejętności, możliwości. Rikimaru jest taki, można powiedzieć, em, uśrednioną postacią z tych wszystkich trzech. Ayame jest zwinna, szybka, ale też em, zadaje mniejsze obrażenia i szybciej traci energię. No i ten trzeci prawdopodobnie to jest trochę taki czołg, ale nim nie grałem, także tutaj się nie wypowiem. Fajne jest też to, że e, ponieważ w grze drogi pod dwóch bohaterów, i Ayame i Rikimaru, one się przeplatają i to jest zrobione tak, że grając jeden scenariusz i grając drugi, spotkacie się w pewnych miejscach w obydwu scenariuszach. To jest w ogóle fajnie, fajnie pokazane, bo widzisz tą samą historię z oczu innej postaci. Troszkę jak w Residencie dwójce, z tym, że tutaj jest to bardziej zarysowane. W Residencie dwójce tak, aż tak bardzo to nie było widoczne. Tutaj jest o wiele bardziej widoczne to, że mamy dwie różne historie, tak, opowiadane oczami dwóch różnych postaci. To jest bardzo pozytywnie, też bardzo pozytywnie oceniam. Natomiast, tak jak mówię, no to sterowanie jest koszmarne. Nie wiem, nie wiem dlaczego. W ogóle, może ja już jestem za stary po prostu na, na takiej, znaczy w ogóle nie wiem, bo mówię, tak kiedyś grałem i okej, no nawet całkiem fajna gra. Dzisiaj już jakoś tak nie mogę powiedzieć, że mi się tak dobrze w to grało. Coś, coś tu jest, coś tu z tym Wrath of Heaven nie jest y, tak. Na początku grałem na PlayStation dwa, jednak zdecydowałem się gameplay zamieścić z y, emulatora. Z tego względu, że gra jest emulowana w stu procentach, nie ma żadnych błędów, przekłamań, nic tam się nie dzieje, także dokładnie y, działa tak samo jak na PlayStation dwa. Też grałem tutaj, bo ktoś może powiedzieć, że pewnie grałeś na klawiaturze. Nie, grałem też na DualShocku, także grałem na, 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 na padzie i nadal to sterowanie, coś, coś z nimi było nie tak. Natomiast Pytanie jest takie, czy polecić mogę Wrath of Heaven. Znaczy to jest gra, tak jak powiedziałem, jeżeli grałeś dwie pierwsze części Tenchu, okej, to jest ciągłość, warto poznać, bo potem sobie zagrasz Fatal Shadows, potem w tego Z, będziesz wiedział całą historię. Natomiast jeżeli nie grałeś w żadną część Tenchu, Wrath of Heaven jest chyba najgorszą częścią, w której możesz zacząć. E, polecałbym, jeżeli już chciałbyś zobaczyć, z czym to się je, polecam Fatal Shadows, czyli tą czwartą część, gdzie poprawiono trochę błędy i działa to po prostu lepiej, gra się lepiej. Natomiast ta trójka to jest troszkę takie niechciane dziecko. No, z jednej strony warto zagrać, bo to jest... E, ogólnie gier o ninjach nie ma za wiele, a w takim ujęciu gry stealth to chyba tylko Tenchu możemy tutaj mówić o takiej grze. E, dlatego warto chociażby z tego powodu ją poznać, natomiast nie do końca bym się tutaj jakoś e, specjalnie nastawiał na poznanie fabuły. Owszem, ta fabułę poznasz, tylko tak jak mówię, no tutaj pojawiają się jakieś postacie, Rikimaru, o, to, to ty, to ty jednak żyjesz znowu, ty, ty gagatku, a ty siedzisz, what the fuck, nie? W ogóle kto to jest? <laughs> Także to jest bardzo często takim, na takim, na takim e, uczuciu się łapałem, że nie wiedziałem w ogóle kto jest kim i dlaczego i po co i w ogóle o co chodzi. E, natomiast jeżeli chcesz tylko po prostu sprawdzić, no to okej, to może być to Wrath of Heaven, chociaż polecam bardziej Fatal Shadows, które w mojej opinii jest lepsze od tego. No cóż, yy, trochę się zawiodłem, przyznam szczerze. Trochę się zawiodłem, bo zasiadając do tego, do robienia gameplayu, do tego odcinka, byłem mocno zajarany tym, że znowu Tenchu. Już, już, tylko, ja już, już tylko czekałem, mówię, jeszcze tylko by się przydał Arek, yy, po prostu dostawca farmaceutyczny, żeby tu wpadł z jakimś trzema worami i po prostu byśmy cieli w tego Tenchu, ale mocno się zawiodłem, mocno się zawiodłem i nie do końca mi się to podobało. I bardzo ciężko mi tą grę polecić, bo ona nie jest dobra. Jest mocno archaiczna pod kątem właśnie tego sterowania. Może to jest, wynika też z tego, że my jako gracze jesteśmy przyzwyczajeni do szalenie płynnego sterowania, na przykład w grach stealth, które jest bardzo intuicyjne i proste, jeżeli chodzi o samą tą mechanikę sterowania padem. Natomiast tutaj jeszcze do tego wtedy nie doszli, jak zrobić taką grę, która, żeby to sterowanie było płynne i to jest mocno taka, taką zalatuje siermięgą i dlatego nie mogę polecić Wrath of Heaven e, graczom z tego powodu. Natomiast no, jeżeli jesteś ciekawy i lubisz gry o ninjach, no to jest Tenchu jest jedną z najlepszych gier o ninja, no to czy tam cała seria Tenchu jest jedną z najlepszych gier o ninja, także no, po, dla, dla tych osób to nie ma o czym mówić. Natomiast dla całej reszty, żeby tylko sprawdzić, z czym to się je, to lepiej odpalić tego Fatal Shadows. Nie polecam tych dwóch pierwszych części Tenchu, bo one są jeszcze bardziej archaiczne, bo to jeszcze czasy PlayStation jeden. Natomiast to Fatal Shadows jakoś lepiej, lepiej i na pewno Fatal Shadows tym tutaj w tej serii się pojawi, bez obaw. Jest w planach, żeby ograć i opowiedzieć Wam o niej e, też na filmie. Dobra, nie będę przedłużał. Taka dziwna dzisiaj ta recenzja, bo trochę przyznam szczerze, że rzuciłem się na tą grę i tak Nawet się zastanawiam, czy ten film nagrywać, ale postanowiłem podzielić się z wami moimi jakimiś takimi przemyśleniami, bo nie chodzi o to, żeby były te przemyślenia zawsze pozytywne, ale też żeby były negatywne. No i cóż, trochę się tak, muszę przyznać, naciąłem, no i, i tyle. <laughs> Zdarza się. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.